Narzędzie monday.com to prawdziwy kombajn do zarządzania całą firmą, wszystkim, co się dzieje wewnątrz, do zarządzania zadaniami, projektami, ale też do zarządzania na przykład osobami, wnioskami urlopowymi, czy produkcją, sprzedażą, magazynem, wszystkim, co tylko chcesz. W tym narzędziu naprawdę sporo się zmienia. Co miesiąc wychodzi masa aktualizacji i masa nowych funkcjonalności. Naprawdę ciężko za tym nadążyć, więc na tym nagraniu pokażę Ci najważniejsze, najciekawsze według mnie funkcjonalności, które pojawiły się w pierwszej połowie 2025 roku. W dużej części będą to oczywiście funkcje wykorzystujące sztuczną inteligencję. Nie jest to dziwne, AI jest teraz wszędzie, świetnie się sprzedaje, więc też nie jest dziwne, że w narzędziu monday.com pojawia się tak często, ale będą też inne funkcje i od tych innych funkcji teraz zacznę. Ale zanim przejdę do pierwszej funkcjonalności, to jeszcze ważna rzecz, że to, co będę tutaj pokazywał, dotyczy wersji płatnych, ale poniżej wersji Enterprise. Nie pokazuję wersji Enterprise, sam też z niej nie korzystam na co dzień. To jest taka wersja, która już wymaga dużych nakładów budżetowych, też specjalnego jakiegoś wdrożenia, konsultacji z zespołem Monday i tak dalej. Tutaj skupiam się na tych wersjach, które możesz kupić przez stronę monday.com, założyć konto i zacząć działać. Do czego zresztą Cię zachęcam, żeby spróbować. Jest okres próbny 14 dni bez żadnych kosztów, możesz testować wszystkie funkcjonalności. A dodatkowo, jeżeli założysz konto korzystając z linku, który teraz widzisz na ekranie, który też jest pod tym nagraniem, jest to mój link partnerski. Zakładając konto, nic dodatkowego nie płacisz, nic cię to nie kosztuje, a przy okazji możesz wesprzeć kanał Project Makers i w przyszłości zobaczyć więcej podobnych filmów, więc z góry dzięki za skorzystanie z tego linka. No a teraz przechodzimy już do konkretnych funkcjonalności. I na początek automatyzację. Z jednej strony dość proste, ale dość konkretne, dające sporo wartości, bo kto na przykład nie wysyła cyklicznie jakichś raportów, na przykład raz na tydzień, raz na miesiąc wysyła zestawienie jakichś wskaźników, czegoś, co się tam wydarzyło w projekcie. I w monday.com można to teraz zautomatyzować. Czyli jeżeli mam mój jakiś projekt tutaj przykładowy i mam zakładkę Project Report, gdzie mam jakieś właśnie wskaźniki, jakieś liczby, tutaj jakiegoś Gantta na przykład, który coś pokazuje, ale to mogą być też jakieś wykresy, czy jakieś inne jeszcze widgety. Tutaj mogę dodawać do takiego raportu masę różnych widgetów. To mogę taki raport eksportować. I wcześniej był dostępny tylko eksport do PDF-a, czyli po prostu eksportuję, wysyłam mailem, no i ktoś to otrzymuje. Teraz jest taka opcja tutaj jak Schedule PDF Export, czyli mogę ustawić, kiedy taki raport ma się automatycznie generować i wysyłać. Podaję, jaki ma być tytuł maila, treść tego maila, kiedy ma się wysyłać, na przykład co tydzień w poniedziałek albo co miesiąc w któryś tam dzień. Dodatkowo mogę jeszcze ustawić tutaj layout, jaka ma być orientacja tej strony, jakie wypełnienie i takie kwestie wizualne. Mogę sobie pobrać ten PDF, no ale przede wszystkim mogę ustawić taki harmonogram. No i wtedy na przykład mój menadżer, prezes, ktoś, do kogo wysyłam takie raporty, będzie automatycznie dostawał te informacje, zakładając, że dane aktualizujemy na bieżąco, czyli uzupełniamy statusy zadań, statusy projektów, opisy, to wszystko się dzieje, no to wtedy w zasadzie nic nie muszę robić, taki raport się generuje i leci do odpowiedniej osoby.
Kolejna kwestia związana z automatycznym planowaniem pewnych aktywności to są komentarze, czyli nasze update'y w zadaniach. W każdym zadaniu czy jakimś innym elemencie, który mam w monday.com, mogę dodać aktualizację, czyli napisać na przykład, co się zmieniło, czegoś potrzebuję, zapytać kogoś, wspomnieć i tak dalej. Natomiast teraz jeszcze jest też opcja ustalenia tego momentu publikacji, czyli tutaj, gdzie jest aktualizacja, czyli jeżeli na przykład wpiszę jakiś komentarz typu na przykład proszę cały zespół, żeby zaktualizowali godziny pracy i tutaj mogę też wspomnieć wszystkich na tej tablicy, no to jeżeli wyślę to na przykład teraz, a potrzebuję to za 2 dni, żeby to było aktualne, no to wszyscy zaktualizują teraz, no ale potem będzie już nieaktualne, więc mogę ustawić sobie na przykład czas niestandardowy, wybrać jakąś datę, ustawić godzinę i zrobić tutaj harmonogram, czyli aktualizacja zostanie wysłana w jakimś tam dniu. No i tutaj mogę zobaczyć moje wszystkie zaplanowane aktualizacje. Czyli w ten sposób mogę ustawić właśnie jakieś powiadomienia, ważne przypomnienia, które powinny się pojawić konkretnego dnia o konkretnej godzinie, ponieważ wtedy no, ta osoba będzie miała informację, żeby te informacje wprowadzić do systemu, żeby o tym właśnie pamiętać. Na tę chwilę jeszcze nie widziałem takiej możliwości, żeby można było to zapętlić, czyli na przykład w każdy piątek o którejś tam godzinie wyślij aktualizację przypominającą o tym, żeby uzupełnić na przykład jakieś statusy w projekcie. Tego jeszcze nie widziałem. Myślę, że z czasem się to pojawi, bo jest to bardzo ciekawa funkcjonalność. Jeszcze z takich kwestii komunikacyjnych, integracyjnych, to rozwija się cały czas też integracja z Teamsami i z Outlookiem. Ja tego nie mam spiętego, więc tutaj Ci nie pokażę, ale na przykładzie screena, może nie jest to super czytelnie widoczne, ale tutaj jest z Outlooka przykładowy screen, no i widać, że jest jakiś e-mail i można tutaj wpisać od razu odpowiedź w tym polu. I ta odpowiedź pojawi się automatycznie w Monday, czyli dostaję powiadomienie z Monday, że ktoś mnie wspomniał w jakimś komentarzu, że ktoś coś ode mnie chce. Ja wpisuję tutaj odpowiedź, wysyłam, pojawia się to w Monday. Podobnie w Teamsach. Mogę zobaczyć na kanale, że ktoś mnie wspomniał, chce coś ode mnie. Wpisuję tam odpowiedź, to się pojawia w Monday, nie muszę się przełączać, szukać tego na tablicy. Wygodne, jeżeli korzystamy z pakietu Office. Teraz jeszcze kilka takich mniejszych, ale też wygodnych, potrzebnych rzeczy, zanim przejdziemy do tego, co pewnie najciekawsze, czyli funkcji AI. Jedna kwestia dotycząca tekstów. Jeżeli dodam sobie tutaj jakąś kolumnę z tekstem i wpiszę tutaj na przykład bardzo długi, jakiś bardzo długi tekst, no to ten tekst nie jest widoczny w całości, zwłaszcza jeżeli ta kolumna będzie zwinięta, o, zmniejszona jeszcze, no to nie widzę tego całego tekstu. Jak najadę myszką, to dopiero widać, co tutaj jest. Więc jest teraz taka opcja, której nie było wcześniej, po prostu mogę jak w Excelu Albo rozwinąć tutaj tę kolumnę, żeby było widać, czyli zrobić ten zwijanie tekstu, no albo ukryć, czyli unwrap i wtedy tekst jest w jednej linii, no albo po prostu go rozwinąć. Drobna rzecz, ale czasami może być pomocna, żeby przeczytać dane z wielu wierszy na takiej tablicy, gdzie mamy dużo tekstu. Kolejna ciekawostka, coś, co jest problematyczne w wielu narzędziach, czyli jeżeli ustawię sobie filtr, na przykład chcę ustawić sobie filtr, kiedy status jest na przykład working on it, czyli chcę zobaczyć wszystkie zadania w trakcie w tym projekcie i teraz chcę dodać nowe zadanie, to standardowo w większości narzędzi, jeżeli dodam to zadanie, no to ono się dodaje bez żadnych parametrów, ewentualnie z jakimiś domyślnymi. I wtedy ono mi zniknie z tej listy, bo ta lista jest już odfiltrowana. No i wtedy jak chcę je zaktualizować, no to muszę zdjąć filtr, poszukać tego zadania, zaktualizować, no i potem znowu jeszcze raz włączyć ten filtr, żeby zobaczyć wszystkie tego typu zadania. W Monday doszła teraz taka funkcjonalność, która może być nawet niezauważona przez większość użytkowników. To jest to, że jeżeli ustawię sobie jakieś parametry w filtrze, to nowe zadanie automatycznie dostanie te parametry po to, aby właśnie było widoczne na liście. Czyli tutaj dodaję sobie jakiś tam task i jak widzisz, automatycznie status ustawił się working on it, ponieważ na filtrze było working on it, czyli że taki właśnie był status. Jeżeli ustawię sobie inny, o takiego akurat nie mam, ale na przykład done, o coś jest i tutaj będzie task done. Od razu ustawia się status done, czyli te parametry, które są w filtrach, przenoszą się do zadań, które tworzę. Dzięki temu one są od razu widoczne na tej liście, nie muszę zdejmować filtra, żeby je odnaleźć, no i mogę je dalej edytować, czyli pozostałe parametry nie przenoszą się, mogę tutaj wpisywać właśnie jakieś wartości, jakie mi tutaj przyjdą do głowy. Kolejna z takich mniejszych, ale bardzo pomocnych rzeczy to jest edytowanie wielu podzadań naraz. Czyli standardowo w Monday mogę zaznaczyć wiele zadań i na przykład zmienić coś, czyli na przykład ustawić tutaj duration na 5, no i wszystkie te zaznaczone się aktualizują. Ale jeżeli chodzi o podzadania, to wcześniej mogłem to robić tylko dla podzadań z jednego tego nadrzędnego zadania, czyli z jednego rodzica powiedzmy. Teraz mogę zaznaczyć kilka zadań, czyli na przykład podzadanie z tego zadania i z tego, czyli z różnych miejsc w tej hierarchii, zmienić dla nich na przykład status na done, obydwa się zmienią. Więc znowu drobne ułatwienie, ale też no, może się przydać, jeżeli mamy dość sporo takich podzadań. I jeszcze na koniec tej części takiej bez AI dwie funkcjonalności, które są mega ważne, o którą bardzo wiele osób pracujących z Monday pytało, z którą walczyliśmy, próbowaliśmy jakoś to obchodzić. No a teraz wreszcie to jest. Pierwsza rzecz to jest wyświetlanie wszystkich zadań na takiej jednej spójnej liście. Czyli mam jakiś plan projektu A, mam projekt B, No i chciałbym zobaczyć wszystkie zadania w jednym miejscu. Wcześniej można to było zrobić na takim pulpicie, czyli takim dashboardzie, ale wszystko było osobno. Czyli osobno mogłem zobaczyć listę z projektu A, z B, no i to nie było to takie zbyt wygodne. Teraz pojawił się nowy widget, czyli jak tworzę taki pulpit i wybieram widgety i jest coś takiego jak widok listy. I na tym widoku, przez to, że tutaj już miałem podłączone dwie tablice, czyli tu mam podłączoną tablicę z projektu A i z projektu B, więc automatycznie te wszystkie elementy dodały się na jednym takim widoku. Tutaj zresztą widać tablica Project Plan A, Project Plan B, czyli te zadania pochodzą z różnych źródeł, no ale widzę je tutaj. Jeżeli chcę coś na przykład zedytować, no to mogę sobie otworzyć takie zadanie, zmienić tutaj nazwę, coś wpisać, no i to się automatycznie zapisze, więc nie muszę wracać do głównej tablicy. Z tego poziomu mogę wszystko robić, mogę zmienić status. Jest to mega wygodne, mogę sobie oczywiście filtrować i tak samo mogę stworzyć nowy element, czyli mogę stworzyć nowy element, wybierając, czy ma być w projekcie A, czy w projekcie B, no i ustawiając pozostałe pola. Mega wygodne, tutaj jest jeszcze sporo opcji dotyczących właśnie, czy pokazywać, tu jest przetłumaczone rodzin, czyli po prostu podzadań, ustawić kolejność tych kolumn, jakieś widoki, które tablice, no i też czy uwzględniać właśnie tutaj elementy z tych podrzędne i które kolumny uwzględniać. No jest tutaj sporo ustawień. Widget jest nowy, więc może jeszcze nie mieć wszystkich funkcjonalności, które byś od niego na przykład oczekiwał, ale myślę, że już i tak jest sporym ułatwieniem i jest naprawdę świetny. Umożliwia na przykład też grupowanie, tak jak standardowe tablice w Monday, czyli mogę pogrupować po na przykład statusie i widzę wszystkie zadania z wszystkich projektów, które tutaj podpiąłem, pogrupowane, które są in progress, done, on hold i tak dalej. Więc mega, mega funkcjonalność, myślę, że sporo osób będzie z tego korzystać. I jest jeszcze jedna rzecz, która też często pojawia się w pytaniach dotyczących Monday, czy można ustawić jakieś walidacje danych, czyli żeby użytkownik mógł wprowadzić tylko dane pewnego typu, albo żeby na przykład nie mógł utworzyć całego na przykład zadania, jeżeli nie uzupełni jakichś tam pól. I do tej pory było to niemożliwe. Można było to obchodzić jakimiś automatyzacjami, czyli na przykład po utworzeniu elementu system mógł sprawdzić, czy statusy są jakieś ok, czy wartości są wpisane. Jeżeli nie, to wysyłał na przykład alert do użytkownika, żeby coś z tym zrobił, albo przenosił takie zadanie do innego statusu na zasadzie uzupełnij to jeszcze. Więc to wszystko były jakieś tam obejścia, no one tak działały w zależności od tego, jak potem użytkownik zwrócił na to uwagę. Jeżeli tylko wpisał dane i zapomniał o tym, no to potem takie błędne dane wisiały, no i nic się z tym nie działo.
Teraz taka funkcjonalność się pojawia i tutaj nie mam jej też jeszcze u siebie. Wiele tych nowych funkcjonalności jest często w jakichś wersjach alfa, beta, one nie są udostępniane wszystkim. Ta funkcjonalność walidacji, ona też będzie dostępna w wersji tylko Pro i Enterprise oczywiście. Natomiast jest tutaj krótkie nagranie, na którym widać, jak to by mogło działać, jak to będzie działać. Czyli jak widzisz tutaj, tak jak standardowo w wielu aplikacjach, będzie widoczne dla użytkownika, że taka kolumna jest wymagana, taka kolumna jest wymagana. Można też wyświetlić tylko wymagane kolumny, więc też wtedy użytkownik będzie wiedział, co musi uzupełnić, żeby taki rekord się dodał do tablicy w Monday, więc też super funkcjonalność. Jeżeli chodzi o konfigurację tego, to zaraz gdzieś tutaj przejdziemy dalej. Gdzieś o, przykładowo, czyli kolumna może być taka, w takim statusie tylko jeżeli są pewne warunki spełnione, czyli dodatkowo, wrócę tu jeszcze raz, czyli poza tym, że będzie też możliwość ustawienia, które pola są wymagane, to będzie też możliwość ustawienia takich warunkowych różnych reguł walidacyjnych, że jeżeli takie pole jest na przykład w statusie, zadanie jest w statusie zakończone, to pole na przykład z zaraportowanym czasem na to zadanie musi być uzupełnione i tak dalej. Jak widzisz, te reguły są tutaj dość mocno złożone, że etap może być zamknięty, zaaprobowany tylko jeżeli klient jest niepusty i jakaś wartość tutaj usługi jest większa niż 500 i faktura jest zapłacona. Więc mega fajny taki kreator do reguł walidacyjnych. Myślę, że będzie bardzo pomocny, często używany, bo to jest coś, czego zdecydowanie brakowało przy takich bardziej złożonych tablicach. Przede wszystkim, żeby pomóc użytkownikom wpisywać prawidłowe dane, no bo potem te dane są używane do na przykład jakichś raportów, czy do jakiejś automatyzacji. No i jeżeli brakuje tych danych, no to ta reszta nie zadziała. No i przechodzimy do tych najbardziej może ciekawych, czy przynajmniej najbardziej nowoczesnych funkcji, czyli wykorzystujących AI. Nie wszystkie z nich są pewnie aż tak pomocne, czasami to jest trochę przerost już chyba formy nad tym zastosowaniem, no ale przejdę przez te, które według mnie ostatnio były najciekawsze. Jedną z nich jest automatyczne generowanie wartości w kolumnie status, czyli jeżeli dodam sobie tutaj pole status, może to być na przykład pole uzależnione od tego, jak długi jest tutaj planowany effort. Czy to jest na przykład szybkie zadanie, czy to jest zadanie dłuższe. No taki status niekoniecznie musi być w Monday statusem typowo, czy coś jest do zrobienia, zrobione, no ten status może być używany do czego chcemy. I teraz wybieram autouzupełnianie przez AI, przypisz etykietę, no i wybieram na podstawie jakiego pola, na podstawie na przykład duration. No i teraz zobaczymy, jakie tutaj propozycje AI, czyli zaproponował sam krótki czas, średni czas i długi czas.
Takie etykiety. No i teraz musiałbym tylko jeszcze dodatkowo mu napisać jakieś instrukcje, czyli jeżeli na przykład czas jest poniżej 3 dni, to użyj krótki czas. Jeżeli na przykład między 4 a 10 to średni i tak dalej, więc w ten sposób tutaj muszę mu jeszcze trochę pomóc, natomiast on, no, w zależności od tego, jaką wybiorę kolumnę, jeżeli to będzie na przykład task name, no to on sugeruje, jakie tutaj statusy według niego mogłyby być. No tutaj zaproponował oczywiście standardowe takie statusy, no ale w zależności jakie to jest pole, to coś innego będzie proponował. I znowu, czy to ma sens? Według mnie no trochę średni, bo to zwykle my powinniśmy decydować o tym, jakie statusy chcemy ustawiać, no ale można posłuchać, co AI ma do zaproponowania i potem to ewentualnie zedytować. Więc to była taka funkcjonalność trochę na rozgrzewkę, ale druga wykorzystująca AI według mnie jest już zdecydowanie lepsza. To jest przypisywanie osób. Tutaj jeżeli, no mogę oczywiście przypisać osobę ręcznie, natomiast jest też możliwe autouzupełnianie przy pomocy AI. I teraz jak to działa? Wybieram znowu kolumnę, na podstawie której będzie to przypisywanie, czyli na przykład task name, czyli treść tego taska, ale to może być opis tego zadania lub jakaś inna kolumna, na przykład gdzie będzie wprost powiedziane, jakie umiejętności są potrzebne, żeby to zadanie wykonać, a potem dodaję osoby, czyli wybieram osobę, tutaj dodałem siebie, no i wpisuję, jakie mam umiejętności, czy jestem na przykład programistą, czy jestem sprzedawcą, czy zajmuję się na przykład magazynem, czy innymi jeszcze jakimiś rzeczami. Wpisuję tutaj, no i jeżeli takich osób pododaję kilka, no to potem AI automatycznie na przykład w momencie tworzenia zadania sprawdzi, która z osób najbardziej pasuje do tego opisu treści zadania, no i taką osobę automatycznie przypisze. Jeżeli mamy prosty podział ról, każdy ma jakąś swoją odpowiedzialność, swoje kompetencje, to taki mechanizm może świetnie działać, przyspieszyć pracę, nie trzeba będzie tego klikać, nie trzeba będzie robić jakichś reguł takich automatycznych na zasadzie jeżeli to, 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 jeżeli to, to, to. Po prostu AI wybierze najlepszą osobę i przypisze do danego zadania. Kolejna funkcjonalność, którą tu w międzyczasie już też pokazuję, to jest podgląd właśnie wyników z AI, czyli tak jak widzisz, tutaj jest pokazywanych pierwszych 7 elementów na tablicy, czyli widzimy zadanie, widzimy, kogo AI przypisał, więc jeżeli coś na przykład napiszę źle w tym lub każdym innym, bo to tak samo działa każda inna funkcjonalność AI w Monday, jeżeli coś napiszę nie tak, na przykład ten prompt, który wpiszę, nie będzie działał, no to mogę go dostosowywać cały czas patrząc, jak on działa na aktualnych danych i dopiero jak jestem zadowolony z wyniku, dopiero go zatwierdzam, zapisuję, no i wtedy on aplikuje się do tej całej tablicy, ale właśnie testować mogę sobie spokojnie tak, nie zapisując jeszcze nic, nie wpływając na bieżące dane. Czwarta rzecz, jeżeli chodzi o AI, też może być pomocna, to jest możliwość szukania w internecie przez AI. Wcześniej AI ten w Monday był skupiony na tych danych, które ma dostępne w Monday, teraz może szukać już po całym świecie. Czyli przykładowo, jeżeli tutaj mielibyśmy jakąś nazwę firmy na przykład, czyli wpiszmy powiedzmy InPost SA. A tutaj byśmy chcieli mieć pole, gdzie byśmy mieli na przykład NIP firmy. Ok, to jest status, więc to usunę. Muszę dodać pole tekstowe, czyli pole tekstowe i tutaj będzie NIP. I teraz mogę otworzyć autouzupełnienie przy użyciu AI. Działanie niestandardowe, web search zaznaczyć, czyli żeby szukał też po całym internecie i napisać mu, czyli znajdź numer identyfikacji podatkowej NIP dla kolumny i teraz mówię mu tutaj, że to jest z tej kolumny tekst. Tutaj jest InPost SA, już się ładuje, zaraz zobaczymy właśnie na tym podglądzie, na tych testach jest coś, załadował, że NIP dla InPost to taka wartość i tu jeszcze jest wyjaśnienie, co zostało potwierdzone w dostępnych źródłach, więc też najeżdżając kursorem potem widzimy całą podpowiedź, no a dla pozostałych jest no result, ponieważ nie ma tutaj tekstu firmy. Więc w ten sposób właśnie można jakieś dane wyciągać, porównywać z czymś, nie wiem, cokolwiek, sprawdzać kursy walut, pogodę, wszystko, co jest w internecie, a przydaje się do naszych jakichś wyliczeń dalej, do jakichś raportów, do jakichś po prostu informacji, tak jak tutaj choćby NIP firmy, jakieś dane kontaktowe i tak dalej. To wszystko możemy tutaj też wyciągać w monday.com za pomocą AI. W monday.com AI może jeszcze robić to, co standardowo robią takie narzędzia, czyli pisać na przykład teksty, czy jeżeli wchodzę w jakąś aktualizację, mogę kliknąć ikonkę AI i tutaj pisz z użyciem AI, czyli właśnie napisać, o co mi chodzi, no i potem AI napisze taką aktualizację. Według mnie właśnie taka funkcjonalność to jest już trochę przerost całej formy, bo jeżeli ja mam powiedzieć AI-owi, o czym chcę napisać aktualizację, a potem on to napisze, to dlaczego ja nie mogę tego napisać od razu? No trochę to już jest takie wyręczanie się, no według mnie dość dziwne, no tak jakbym nie potrafił napisać kilku po prostu zdań po polsku, czy po angielsku, czy w innym języku. Natomiast mogę też tworzyć za pomocą AI dokumenty, czyli w Monday mamy też coś takiego jak dokument. Jeżeli stworzę nowy dokument, to na początku mam możliwość napisania do AI, co chcę, żeby było w takim dokumencie, czyli rozpocznij działania z AI. No i tu już jest trochę inaczej, bo mogę na przykład project plan, no to wtedy wygeneruje mi już taki szablon planu projektu. No to już ma więcej sensu, bo już nie muszę się zastanawiać nad sekcjami, mam jakiś szablon, od którego mogę wyjść i potem mogę taki szablon edytować, jakoś spróbować sobie dostosować do moich potrzeb. Więc też mogę pisać dokumenty w podobny sposób jak te aktualizacje, po prostu pisząc do AI, czego potrzebuję. Tutaj cały czas jest też taki pomocnik w prawym rogu, czyli sidekick. On też będzie się z czasem pojawiał na tablicach w Monday. W tej chwili ja go u siebie jeszcze nie widzę, on jest w fazie beta, więc też być może nie jest jeszcze Włączony. Tutaj mogę standardowo po prostu podsumować ten dokument, coś pozmieniać, wyciągnąć jakieś informacje, więc to, co zwykle robimy z AI, w takim najbardziej standardowym użyciu, jeżeli chodzi o pisanie tekstów. Tutaj już mam ten plan projektu, podgląd fazy, planowanie, jakieś tam zadania, takie rzeczy. Coś mi tutaj wygenerował, natomiast znowu no, ja jestem zwolennikiem tego, że jeżeli ja tworzę jakiś raport, to chciałbym no, się zastanowić, co tam potrzebuję, nie dawać tam nadmiarowych informacji, przygotować sobie szablon, a potem z tego szablonu bardziej kopiować, niż faktycznie, no, żeby AI mi wymyślał szablon, który nie będzie dopasowany do tego, co ja potrzebuję. Natomiast żeby nie było tak zupełnie kolorowo z tym AI, to Monday wprowadził dość spore ograniczenia, jeżeli chodzi o AI. Teraz jeżeli wejdę w moje tutaj ustawienia i wejdę sobie w statystyki i AI, no to tutaj widać, ile kredytów AI zużyłem na wszelkie automatyzacje z wykorzystaniem AI. Więc pewne funkcje, jak widzisz, wygenerowałem szablon dokumentu i to jeszcze nie zostało uwzględnione w tych kredytach. Natomiast jakieś automatyzacje, gdzie AI już na przykład tworzyłby jakieś elementy, czy coś wyciągałby z elementów, one już by podlegały tym kredytom. No i wtedy no, mam tylko 500 tych kredytów na całe konto. Nie jest to dużo. Dodatkowe kredyty mogę oczywiście dokupić, natomiast no, te ceny już no, są dość konkretne. No, w zależności od tego, ile korzystamy z Monday, jak dużą jesteśmy organizacją i tak dalej, no dokupienie 2,5 tysiąca kredytów to jest 250 dolarów za miesiąc, więc jak mamy dużo licencji na Monday, sporo w to inwestujemy, sporo to narzędzie nam pomaga, no to ten koszt 250 gdzieś tam zniknie w tych licencjach. Natomiast jeżeli jesteśmy małą organizacją, kilka osób korzysta, no to to będzie może nawet podwojenie na przykład naszego budżetu na monday.com za 2500 kredytów, co i tak nie jest jakąś oszałamiającą wartością. Zwłaszcza że Monday bardzo mocno inwestuje w te funkcjonalności dotyczące AI. Wkrótce mają też pojawić się agenci AI dostępni na tablicach, czyli wchodząc w jakąś tablicę będzie tutaj taki pomocnik, jak właśnie tu jest w dokumencie. Podobny pomocnik będzie tutaj. W tej chwili ja go nie mam włączonego, no po prostu moje konto jeszcze nie bierze udziału w tych testach. Natomiast będzie taki pomocnik, który będzie mógł spojrzeć na całą na przykład tablicę z zadaniami, sprawdzić, które zadania są na przykład opóźnione albo zagrożone, pomóc coś zadecydować o tej tablicy, wyczyścić taką tablicę, czy jakieś inne jeszcze rzeczy, więc to już gdzieś pojawia się w różnych materiałach, jeszcze nie jest powszechnie dostępne, ale będzie tego więcej i więcej, więc no też zobaczymy, jak będzie z ceną, które rzeczy będą bezpłatne, które będą się wliczały w te kredyty, ile będzie tych zastosowań, no to wszystko pewnie z czas pokaże. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o AI i Monday. Monday wprowadził taką platformę, która Umożliwia podpięcie dowolnego asystenta AI do Monday. Tego już nie będę tutaj pokazywał, jak to potestuję dobrze, posprawdzam z różnymi asystentami AI, to pokażę Ci szczegóły. Natomiast wtedy, jeżeli korzystasz na przykład z czata GPT, czy z Claude, czy z jakiegoś innego jeszcze swojego ulubionego asystenta, to możesz go podpiąć w taki sposób, żeby pisząc z nim móc generować na przykład zadania w Monday, czy projekty, czy jakieś tablice, inne jeszcze rzeczy, co będzie według mnie naprawdę świetną, genialną opcją, no i też pozwoli nam trochę odciąć się od tych limitów wykorzystania AI w Monday. Więc o tym będzie jeszcze nagranie. Jeżeli taki temat Cię interesuje, to zapraszam do subskrypcji. Przypominam, ja nazywam się Artur Guła. Moją misją jest przenosić polskie firmy w przyszłość dzięki nowoczesnym narzędziom, takim właśnie jak Monday. Jeżeli chcesz wdrożyć Monday u siebie, w swojej firmie, w swoim zespole, chcesz ograniczyć nudną, taką żmudną pracę biurową, przepisywanie tego samego z jednego systemu do drugiego, chcesz wejść w XXI wiek z automatyzacją, z wykorzystaniem AI, tam gdzie to ma sens, to zapraszam. Informacje kontaktowe znajdziesz pod tym nagraniem. Więc już to wszystko na dzisiaj. Dzięki, do następnego nagrania.